Szanowni Państwo, serdecznie witamy.
Heute ist ein ganz besonderer Tag für uns,
Dzisiaj jest taki bardzo specjalny dzień dla nas.
weil wir Sie heute hier begrüßen dürfen
Chcemy Was powitać tutaj
und wir in der neu gebauten Halle stehen.
w naszej nowo zbudowanej hali razem z Wami ją otworzyć. Jesteśmy bardzo dumni z tego, co się udało zrobić i też chcieliśmy przy tej okazji powiedzieć Wam, szanowni gości, co udało się zrobić z tym zakładem we Włocławku i jakie plany mamy jeszcze dalsze do rozwoju.
Und deswegen ist es zusammen mit meinem Bruder eine große Ehre, mit dem Management zusammen heute ganz offiziell die Schnur der Eröffnung zu durchtrennen.
I jest to duża akcja dzisiaj razem i pan Götz ze swoim bratem Tillem Schmiedeknechtem razem z wami chcieliśmy oficjalnie otworzyć tam halę.
So. Und dann werden wir zur Tat schreiten und
I będziemy teraz przecinali ten pasek.
ja. Langsam, langsam. Langsam, langsam.
Du bist der Schnellste sowieso immer, ja?
Okay, los.
Tak, to jest jedna ta jednostka stalowa, jako jednostka jesteśmy w stanie zagospodarować ponad 8 tysięcy i mamy jeszcze zapas do wysokości do góry, gdzie możemy wykorzystać w przyszłości z tych ilości, z tego pomieszczenia.
Do góry.
Hala jest całkowicie wyposażona w automatyczny system tryskaczy, także no, jest wyposażona na, tak, jak to można powiedzieć, ostatni stan techniczny, który jest możliwy, tak?
A w jaki sposób się odbywa ewidencja poszczególnych profili? Rozumiem, że są kody kreskowe, tak? I wiecie, gdzie jest
Wszystko jest tak. To znaczy my mamy system magazynowania, który tak naprawdę u nas każde, to znaczy miejsce paletowe jest jako adres zaznaczony systemowo i lokacja, i przy tej lokacji każdy profil, który jest tam wstawiany, on w systemie jest ewidencjowany.
Lokacja taka, tak?
My tak naprawdę wiemy w każdej minucie, w którym miejscu, który towar się znajduje i on kieruje tak naprawdę, system kieruje pracownika na ten odpowiedni adres.
Co gdzie jest?
A ile osób znajdzie tutaj pracę?
To znaczy dodatkowe prace to będzie ponad 40 osób w takiej finalnej fazie rozbudowy tego magazynu. Znaczy ogólnie z produkcją, ze wszystkim. No.
Mamy takie szczęście, że tak naprawdę główny z dostawców surowca jest naszym sąsiadem tutaj na terenie włocławskim i my mamy tak samo takie same cele razem z firmą Anwil, dalsze tutaj rozwijać się na terenie włocławskim.
Und natürlich, in Deutschland gibt es ein Sprichwort, man ist nur so glücklich an einem Ort, wie man gute Nachbarn um sich herum hat.
No i tak jak mówi się takie niemieckie przysłowie, że człowiek jest na tyle szczęśliwy, na ile ma dobrych sąsiadów.
Niemieckie przysłowie.
No i faktycznie, że jak się znajduje człowiek w takim obudowie, w budynku, na takim terenie,
Dann weiß man, dass man einen ganz guten und verlässlichen Partner für die Realisierung gehabt haben muss, sonst wäre es nämlich nicht so geworden.
znaczy, że musieliśmy mieć bardzo dobrego partnera, z którym tak naprawdę wykonaliśmy tą całą inwestycję.
Und wir möchten uns da, und wir begrüßen da natürlich ganz herzlich die Herren von Goldbeck,
Bez niego to było niemożliwe. I serdecznie tutaj witamy Państwa z firmy Goldbeck, naszego generalnego wykonawcy,
unser Projektpartner, mit dem wir dieses Bauprojekt erfolgreich realisieren konnten.
z którą tą inwestycję budowlaną udało się nam naprawdę w bardzo dobry czas, krótki czas realizować.
Wie bei einer guten Geburt haben wir da auch ein bisschen Hilfe gebraucht, aber am Ende ist es alles sehr, sehr gut geworden.
Znaczy,
Jak przy narodzinach.
no to
Jak to przy narodzinach, trochę pomocy było potrzebne z zewnątrz, ale ostatecznie się udało.
tak.
Bo pan Wiec chciał jeszcze podziękować zarządowi firmy i współpracownikom.
Wir wissen das sehr zu schätzen, mit welchem Einsatz ihr persönlich weit über das normale, übliche Maß hinaus Erfolg oder mit zu dem Erfolg beigetragen hat, damit wir heute hier stehen können.
To jest
To znaczy, no, właściciele rozumieją, ile czasu, ile siły i motywacji i zaangażowanie jest potrzebne, żeby taka inwestycja naprawdę była zrobiona w taki krótki czas i w takiej jakości.
Wir sind sehr, sehr stolz auf euch. Wir sind sehr stolz auf unsere Teams und auf unsere Mitarbeiter.
Właściciele są bardzo dumni z współpracowników, z całej załogi firmy.
Und wir wissen, dass wir uns 100% auf euch verlassen können und dass wir in Zukunft noch größere Berge versetzen können.
I właściciele też wiedzą, że mogą nam ufać i razem z nami mogą jeszcze większe projekty tutaj realizować.
Also vielen, vielen Dank.
Dankeschön. Dankeschön. Gut.
Okay.